Witam, witam, jestem Mike, a to jest już dwudziesty szósty odcinek serii SingelCraft. A na dzisiejszym odcinku chciałbym sobie z wami razem pokonać pięć Witherów na raz. Dobrze, tak więc wejdźmy sobie do domku i zejdźmy sobie do magazynu, coś wam pokażę. Przed chwilą mogliście właśnie obejrzeć timelapsa, czy tam, no, był taki chyba timelapse, tak no, myślę, że to się może zakwalifikować do timelapsa. Jak właśnie pozyskuję sobie wszystkie tutaj piętnaście czaszek czarnego szkieleta. Zaznaczę tu jeszcze jedno, a mianowicie, że dwóch czaszek, jak w sumie z tych wszystkich czaszek, to trzech nie nagrałem. Tej, która była kilkanaście, kil, kil, chyba jedenaście odcinków wcześniej, tej nie nagrałem jednej. I dwóch nie nagrałem, jak zdobywam je w, właśnie w Netherze, w twierdzy. Całe zdobywanie tych czaszeczek zajęło mi, żeby właśnie skłamać, trzy godziny? Tylko że to nie było tak, że cały czas sobie zdobywałem, bo zdarzało mi się, że zginąłem. Musiałem, musiałem wrócić się tam po itemki. Było to co prawda takie proste, bo nie miałem złotych jabłek, skończyły mi się potki na odporność na ogień. Ale wszystko się udało i straciłem po prostu spodnie. No i trochę mi jest tego szkoda, ale jak widzicie, już sobie odrobiłem, bo znalazłem takie spodnie, co miało Protection trzy. Dorzuciłem, so, do, dorzuciłem sobie do tego jeszcze Unbreaking oraz Mending. Myślę, że nie będzie żadnego problemu. Jeszcze pewnie wersja mnie będziecie pytać, na jaki gram. dwadzieścia W jedenaście A, gdyż snapshot moim zdaniem jest niestabilny i nie chcę na niego przechodzić, przynajmniej na razie. W każdym razie, yy, jeszcze tu sobie w ogóle przygotowałem złote marcheweczki, bo one dają dość dużo nasycenia. A jeden szmaragd mogę sobie kupić takie trzy, więc no mi się opłacało.
Dobra, mam Ender Chesta, mam Ender Chesta. Zbieram sobie też fajerwerek, co wam jeszcze statystyki pokażę. Creeperów mam zabitych trzysta czterdzieści osiem. Yy, jeszcze wam pokażę statystyki witherowych szkieletów. Moment. To powinno być gdzieś dokładnie, tu jest. No, dwa razy zabił mnie ten szkielet, ale itemki i tak odzyskałem, więc jest dobrze. trzysta dwadzieścia zabitych witherowych szkieletów. Jak na piętnaście czaszek to jest nie znowu jakoś rewelacyjny wynik, ale myślę, że nie ma z tym żadnych, żadnych problemów i jest ok. Mogło być tego więcej, co prawda, bo no tyle, żebym tego zabił, że kości to miałem chyba tam pół małej skrzynki, tak samo jak węgla. Dobra, polećmy sobie kawałeczek od naszej tutaj wioski. Jeszcze może trochę lagować, ale to właściwie nie wiem, czym są te lagi dzisiaj spowodowane. Ale uprzedzam właśnie, że są lagi trochę, więc w razie czego oczywiście też mam save'a, jakby coś się stało z tymi witherami, żeby zniszczyły się te totemiki przez przypadek. W sensie jakby jakiś wither strzelił czy coś, bo by się za szybko odpaliły, czy jakiś błąd. Dlatego, no, stwierdziłem, że zrobię sobie tę kopię save'a taką na świeżo i w razie czego będę mógł sobie ją cofnąć, bo szkoda by było być stratnym tamte kilka, kilka czaszeczek, kilka, kilkanaście czaszeczek. Dlatego ja tu jestem właśnie przezorny, zawsze ubezpieczony. W ogóle też mówię wam, że sobie zakupiłem green screena, próbowałem go ustawić, ale ach, za słabe oświetlenie dalej tu mam i dobra. Myślę, że tak tutaj na tych kordach bym się wkopał i sobie te withery po prostu pokonamy. Myślę, że tak zejdę na dwunasty poziom. W ogóle przygotowałem sobie też właśnie, nie pokazałem wam, widzieliście to. Przygotowałem sobie tutaj pod, nie, nie w tym szalkerze. A szalker sobie zlikwiduję i włożę tutaj. W tym szalkerze mam potki na widzenie w ciemności, potki na regenerację, które sobie zaraz chwilę weźmiemy. Bo pięć witherów to znowu nie jest jakoś mega duże wyzwa-, wyzwanie, ale no wyzwanie, ale po prostu no jednak wolę mieć przy sobie te potki niż potem zginąć i, i mieć no, problem, bo jakbym zginął tutaj, to to by było... Dobra, łyknę sobie pierwszą potkę, nie brałem to w ogóle pochodni, tylko stwierdziłem, że sobie o żelazo sobie wydobędę jak najbardziej. Zejdę, myślę sobie tak na dwunasty poziom, może się jakieś diamenty kryją, kto wie. W następnych odcinkach będę chciał się zająć właśnie takimi rzeczami jak strzelnica w wiosce, wykończeniówka wioski.
W ogóle wbiliście bardzo fajna aktywność pod przeglądem była, którą wrzuciłem wczoraj. Ja to nagrywam w czwartek, a zobaczycie to najprawdopodobniej ten odcinek w piątek. Z tego powodu, iż wbiliście dziesięć łapek w górę, to myślę, zobaczycie to czwar- w czwartek. Ale no tutaj nie jestem wam w stanie nic obiecać, gdyż no, no nie wiem, jak to wyjdzie. A tak się kopie. No to dobra. Momencik, zobaczę, na którym sobie jeszcze poziomie. Na dwudziestym szóstym, no to jeszcze kilka, myślę, poziomów w dół. Nie wiem, myślę, że nie będzie żadnej lawy, bo jak mi jakaś gwiazda go, gwiazda Netheru wpadła do takiej... Wiecie co, jeszcze sobie zmniejszę render distance, to może przez to i to sobie jest. No może, może, możliwe, że to było przez to. Wejdę sobie jeszcze kilka poziomów wyżej, tak nie będzie na ten złotko. Złotko sobie zbiorę, złoto się przyda. Dobra. pięć witherów to jest takie wyzwanie, że tak powiem, takie mniejsze. Jedno z takich rzeczy, które muszę sobie zrobić. Bo na przykład ten beacon, który sobie za niedługo, myślę, stworzę, przyda się na pewno do farmy, do farmy slime'ów, tak, bo będę chciał ją zbudować w jednym z kolejnych odcinków. Slime chunk mam wyznaczony tam, gdzie wam pokazywałem, nie pamiętam, który to był odcinek, ale jakbym znalazł gdzieś czy coś, to wam teraz na ekranie się wyświetli tam yy, numer odcinka. Albo jakiś, no nie wiem, coś, coś pokombinuję. W każdym razie to było właśnie w jednym z odcinków singla, pokazywałem, gdzie mam ten slime chunk, tak zwany. I no, mówiłem, czemu nie gram na najnowszym snapshocie, dlatego, że on jest niestabilny. Wiem to dlatego, że mm, grając sobie, przygotowywując właściwie przegląd snapshota dwadzieścia W dwanaście A, czyli ten do najnowszego, było coś takiego, że po prostu ja sobie na kreatywnym, nie wiem, czy to działa też na survivalu, niszczyłem sobie bloki i one się jakby nie niszczyły. Pojawiały się, wiecie, tak jakbym teraz ten stół zniszczył, tak? O, i on się jakby pojawiał tutaj znowu, tak. Nie wiem, czy to bug, czy o co tu chodzi, czy ja mam tylko takie lagi, można to tak nazwać. Ale udało mi się ostatecznie wszystko tutaj wam zaprezentować. Takie pomieszczonko mi tu wystarczy. Powinno. Ale pewności nie mam. Dobra. Zrobię coś takiego, oczywiście tylko tymczasowo, bo ja sobie te rzeczy zbiorę. Dobra, weźmę sobie trochę tego oraz trochę główek. I teraz tak, tutaj będzie pierwszy totem. To się chyba totem nazywa. Musiałbym tu chyba kopnąć jeszcze jeden blok, co nie? Najlepiej to tak ze dwa by się przydało. No to nic. Kopię się jeszcze dwa, to tak nic nie szkodzi. Kilo mam i tak bardzo dobry.
No i to jest już drugi odcinek, czy tam trzeci, trzeci, bo drugi to był przegląd snapshota. Podkreślam, że to nie jest maraton tylko singla, tylko ogólnie, ma, ogólnie maraton na całym kanale. Jest dosłownie wszystkich serii, które już zaczę-, za-, zaczęliśmy. Dobre. I jeszcze jeden blok, no nic, trudno. I on będzie, do niego się zaliczają wszystkie odcinki. Odcinki z mm, farm, odcinki z singla, odcinki z... co tam jeszcze jest? Myślę, że odcinki z serwera też dojdą. Dobra, teraz postawmy sobie tutaj. Kurde, ja się dygam. Nie wiem czemu, ale ja się dygam. Pyk. Pyk. Jesteście gotowi, ludziska? Bo ja nie. Tak szczerze wam się powie, szczerze wam powiem, nie jestem gotowy na tę walkę i to w ogóle. Wręcz przeciwnie, boję się o jej, jakie będą jej skutki. Te bloki sobie może zlikwiduję, tak mimo wszystko. Dobre. Pyk. Uciekam, ubieram se klatę od razu. W ogóle nie wiem, czy te withery nie będą za głośno. Na razie chyba nie są głośno, co? Nie wiem. W każdym razie jakbyście tu coś... Musicie sobie trochę może... Dobra. Klepiemy w takim bądź razie te withery. Może się uda. Emocje takie, że ło. Jakbym to sam pokonywał sobie, to pewnie nie byłoby takich tych, ale jakoś tak... Wiecie, pierwszy raz pokonuję withery na wizji, no to... O, o, robi się gorąco. Muszę się wycofać i teraz go nawalać z miecza. Dobra, jeden wither za chwilę będzie załatwiony. Sorry, że to jest tak głośno. Będę to też musiał trochę ściszyć. Jest! Pierwsza gwiazda, dobra. Teraz trzeba się wycofać. I trochę sobie to przyciszyć. Ogólnie sobie może dźwięki tutaj wyciszę. Tak do tych siedmiu, bo ten wither był strasznie głośno. No, myślę, że ten dzisiejszy odcinek nie przekroczy pół godziny. Taką nadzieję przynajmniej.
Dobra, jeden, jednego Withera mamy już załatwionego. Dobra, żreć marchewkę, potkę pijemy, dobra. Będzie już drugi Wither, pięknie. Ja sobie oczywiście wszystkie będę pokonywać w normalnym świecie, jak sobie pokonam jakąś większą ilość, nie wiem, trzydzieści dwa Withery. I wam powiem, że już emocje trochę opadły. Nie ma takiej tragedii, a jednak, a jednak może, może coś z tego jeszcze być. Dobra, sobie weźmiemy teraz może to. Cały czas patrzę na serduszka i na to, ile życia ma Wither. Dobra, pyk, pyk, pyk. W ogóle chciałem nagrać dla was też z kamerką, ale no green screen mówię, że coś mi nie działał. W ogóle cze-, czym on się regeneruje, co? Kupić! No nie no, o, to za normalnie. Dobra, już jest mój, już jest mój. O kurde. Sorry, że tak w ogóle mało mówię, no ale muszę się skupić tutaj na walce niż na gadaniu. Ale już mamy trzeciego Withera. Fajno. Ile on mnie nie zabił. Dobra, jeszcze żyje. Jeszcze. Po szczęście, że w ogóle, że mam tę klatę, bo jakbym sobie nie wziął, to by było trochę nieciekawie. Dobra, nic. Czekam, aż się zregeneruje trochę. Dobra. No, chodź tu. Chodź tu. W ogóle pewnie też będę miał pełno kobla z tego, oczywiście go sobie tu zbiorę. A robi się gorąco i nieciekawie. Mało ciekawie, mało, dobra. Chyba na chwilę odpuścił. To ja sobie wezmę może z regeneracją i jeszcze tutaj sobie wezmę trochę siły. Dobra. Tu sobie wrzucę na razie takie śmieci, które nie potrzebuję. Dobra. Myślę, że taki odcinek z walką z Witherami wam się spodoba.
No dobra, ubijmy sobie kolejnego. Nie miotaj się, nie miotaj. Jak myślicie, uda mi się go rozwalić, czy nie? W sumie za chwilę to zobaczycie, czy albo ja zginę, albo on zginie. No tylko do tarczy, tylko do tarczy. Jak będzie miał tę tarczę, to już zejdzie szybko. Dobra, jest tarcza, jest tarcza. Ale ja się muszę nażreć. O i teraz go spotkam na siłę, to już będzie przyjemność. Pyk, pyk, pyk. Ale będzie fajnie, będę miał pięć beaconów już na dobry początek całej tej naszej przygody z beaconami. Ale te withery się drą. No i mam gwiazdę. No i dobra. Mam tutaj wszystko, mam wszystko. Dobra, będę musiał się tu wkopać, żeby mnie zaatakował w nowym tunelu, żeby sobie tam nie wyleciał przypadkiem. Ile mi jeszcze zostało na widzenie? trzy minuty. To tyle, ile mi zajmie, myślę, ubijanie tego tutaj delikwenta. No chodź tu. Wam powiem, że stresik jest jako tako. Wither znowu nie jest jakoś tak trudny kiedyś. Pokonałem sobie bodajże trzy, ale one sobie po prostu latały po świecie, więc trochę mi było z nimi trudno. Ale ostatecznie sobie wygrałem bez żadnego wspomagacza, game modem czy tam czymś tam. Dobra, niech sobie on zginie. Dobra, mamy go ludzie. Ostatni, piąty wither będzie za chwilę. O, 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 o. Dzisiaj już bym za bardzo nie mamy. pięć witherów pokonanych w dwudziestominutowym odcinku.
Ja tu mam jakieś róże Withera? Chyba nie. Szkoda trochę, no nic. Dobra. Także ja sobie tutaj myślę, pozbieram trochę tych surowców, bo trochę tego jest, a szkoda było tego żelaza tutaj zostawiać. Myślę, że ten odcinek mało tu, co prawda mówiłem, ale to dlatego, że musiałem się bardziej skupić na walce niż na gadaniu właśnie, ale myślę, że wszystko tutaj ładnie zostało wam przedstawione w tym filmie, że on wam się pomimo takich drobniejszych lagów spodobał. Jeśli tak jest, zostawcie łapkę w górę, kto nie subskrybuje, niech zasubskrybuje, bo lecimy chcę do wakacji, tak sobie ostatnio wymyśliłem taki cel, wbić sto subskrypcji. Możecie też pisać, czy mi to się uda, czy nie uda. I napiszcie koniecznie, czy takie odcinki wam się podobają, czy nie, czy chcecie taki więcej. Na pewno z Witherami zawalczę sobie dopiero, nie wiem, za pięćdziesiąt odcinków, tak już, chociaż może nie, dobra, trochę przesadziłem, nie za pięćdziesiąt. Trochę przesadziłem, no nie wiem, niech będzie te dwadzieścia trzydzieści odcinków. Dobra, to sobie weźmy i ja tu sobie podkładam już wszystkie itemki. I słyszymy się, myślę, w następnym odcinku. Nie zapomnijcie o łapce w górę, gdyż dziesięć łapek pod tym filmem, to jutro macie najprawdopodobniej, najprawdopodobniej kolejny fajny odcinek. Ja wam powiem, że będzie to nieco... Mam dwie opcje na następny odcinek, dlatego no, czekajcie, wszystkiego się dowiecie w swoim czasie. Nie zapomnijcie tylko o łapce w górę, bo łapka w górę, szybciej odcinek. Tak jak już wielokrotnie tutaj mówiłem. Aktywność z waszej strony równa, równa się aktywnością z mojej strony. Dlatego nie zapomnijcie o łapce w górę. Byłem Mike, trzymajcie się i pa pa.